Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny przepis z mojej kuchni, tym razem będą to cepeliny. Ja na to mówię cepeliny w różnych regionach kraju, różnie na to się mówi, bo słyszałam też nazwę kartacze i są różne, bo na przykład są z samych gotowanych, mielonych ziemniaków, są tylko z y, takich na surowo startych. Ja tutaj je mieszam, to będzie wersja moja. No i co jest potrzebne? Ziemniaki podstawa, przy czym daję dwie części ziemniaków, na przykładowo dwa kilogramy ziemniaków gotowanych, zmielonych, przekręconych i dwa kilogramy ziemniaków takich surowych, bo po utarciu one dadzą nam połowę tej, tej wagi. Dwie cebule, mąka ziemniaczana, dwa jajka, no i oczywiście farsz. Ja tutaj daję farsz tak jak przyprawiony jak na białą kiełbasę, tu nawet widać, była to kiełbasa <laughs> ponadziewana. Ja sobie tutaj to porozcinałam, powyciągałam mięso mielone i przyprawiam to majerankiem, czosnkiem, solą, pieprzem do smaku. Tak samo i Wy smak już doprawiacie do, pod własny gust. Ewentualnie można po prostu iść do sklepu, kupić dobrą białą kiełbasę, mięso wyciągnąć i będzie super farsz. W dalszej części pokażę, jak to robię. No teraz podstawą jest zmielić ziemniaki. Ja tutaj mam taką maszynę. <laughs> Ta maszyna wygląda jak wygląda, ale ona już swoje wysłużyła. Ma ona kupę lat, bo tą maszynę dostali moi rodzice na prezent ślubny, jak mama wychodziła za mąż, także ona ma już pół wieku, swoje, swoje już <laughs> wysłużyła, tutaj kupę kartofli starła. No i tutaj jest fajnie, bo górą oddziela mi miąższ, który będę pozyskiwać do właśnie cepelinów, a tutaj odleci woda. I jak mi się ostoi, też będę ten krochmal, tak zwany krochmal, bo to jest skrobia ziemniaczana, będę tutaj dodawać, a Wy, jeżeli będziecie trzeć ziemniaki na ręcznej tartce, trzeba je odcedzić. One muszą odstać jakiś tam czas, żeby dobrze, bardzo dokładnie woda z nich odciekła. No i zaczynam od zmielenia ziemniaków. <laughs> Maszyna jest bardzo głośna, także stary typ. Kartofle są już starte. Tutaj jeszcze kiedyś było takie popychadełko, no ale przez te dziesiątki lat <laughs> gdzieś się zgubiło i zostały palce, także tutaj trzeba uważać, żeby tych palców sobie nie poscierać. I Kartofle po utarciu wyglądają tak, są odsączone, także one muszą, jeżeli trzecie ręcznie, tak właśnie wyglądać. Tu są grubsze kawałki, ja tego wyciągać nie będę, bo one też bardzo fajnie smakują. I tutaj została woda. Ona teraz mi postoi tak z piętnaście minut, żeby odsączył mi się, odsączył, odciągnął krochmal, bo pozyskam dodatkową mąkę ziemniaczaną. Mięso tutaj nie dodałam, że z białej kiełbasy, ale surowej, nieparzonej, to ma być surowe mięso. I teraz ja je smażę z tego względu, że później jak będę nadziewać moje cepeliny, one się gotują dosyć krótko, z tego względu, że większość ziemniaków jest już ugotowanych i mięso nie doszłoby nam w środku, byłoby surowe, a tak jak jest usmażone, to będzie po prostu idealnym farszem. I ono teraz musi się tutaj ładnie usmażyć, aż ta wszystka woda odparuje, wtedy będzie idealne. A z tych składników zagniatam tutaj, trzeba zagnieść ciasto. No i teraz proporcje tak naprawdę, słuchajcie, ustalacie sobie sami. Ja tutaj przykładowo podałam dwa kilo tych ziemniaków, dwa kilo tych, ale tych zmielonych może być więcej, wtedy one będą takie bardziej, ja to mówię, ziemniaczane, bo z surowych ziemniaków. Jeżeli chcecie, możecie ich dać tylko troszkę i będzie więcej gotowanych. Możecie zrobić z samych gotowanych, też są przepyszne. Ja robię tutaj taką wersję i tak naprawdę daję na oko tych ziemniaków czy tych daję na oko. Wszystkie są dobre, smaczne. No i tutaj już jest ta woda, która mi się odstała z ziemniaków, które tarłam i powstał taki krochmal. To jest naturalna mąka ziemniaczana pozyskana <laughs> właśnie po odsączeniu wody z ziemniaków tartych. Daję ją oczywiście tutaj, bo szkoda jest tego wylać. Ciężko jest ją wyciągnąć, bo jednak to, to jest krochmal, naturalna skrobia. I teraz do tego dodaję tutaj pół kilograma mąki ziemniaczanej jeszcze. No i trzeba zagnieść ciasto, uformować, uformować teraz ciasto jednolite, żeby było gładkie. Wszystko mam już gotowe. W międzyczasie ulepiłam kilka sztuk. Ciasto jest dosyć klejące, więc trzeba ręce co chwilę tutaj opruszać sobie mąką, żeby łatwiej to wszystko formować. No i rozgniatam taki placuszek, wkładam do środka farsz, zaciskam tutaj i formuję coś w rodzaju takiego <laughs> walca.
No i powiem, podkreślę jeszcze raz, że farsz tutaj sami sobie smak dobieracie wedle waszych upodobań. Mi najbardziej tutaj pasuje z mięsa kiełbasianego, ale możecie dodać smażoną cebulkę, kminek, no cokolwiek tam już wam wyobraźnia podpowie. Idzie to dosyć szybko. Bardzo proste danie z kartofli. Kiedyś ludzie używali bardzo dużo kartofli z tego względu, że no nie byli tacy zamożni, tak jak babcia moja opowiadała, siedzieli tylko w kartoflach po wojnie, w czasach powojennych. I zawsze mówiła takie powiedzenie, że jak jest kartofel, kapusta i groch, to nie ma głodu, no jeszcze fasola. No i to się rzeczywiście sprawdza, bo z kartofli można zrobić bardzo dużo potraw. Ja tutaj też będę pokazywała takie, jakie mnie babcia, mama nauczyła. Są to potrawy proste, bez jakichś takich e, ściśle zachowanych proporcji. Tutaj naprawdę nie przedobrzy się, <laughs> nic się nie zepsuje, czy damy tego więcej, czy damy tego mniej. Także tutaj to nie ma znaczenia. Cepeliny już są zrobione, <laughs> leżą na stolnicy. Są one teraz takie troszeczkę ciemniejsze, ale to jest wszystko naturalne, bo były dodane surowe, zmielone kartofle. No i ciasto leży już dosyć chwilkę, bo zanim je zrobiłam, to minął jakiś czas, więc one troszkę ściemniały, będą takie powiedzmy szarawe. No i wrzucam je na gotującą się wodę i teraz jak one już zaczną bulgotać, skręcam na minimalnie, żeby tylko, tylko leciuteńko pykała i gotuję je dziesięć minut. Tutaj obok gotuje się grochówka Krzysia. Jestem ciekawa, zapach już się unosi, jestem ciekawa smaku, bo robi to całkiem inaczej. No i też w opisie pod tym moim filmem będzie link do Krzysia kanału, właśnie żeby zobaczyć tą grochówkę. Kto będzie chciał, może wejść, zapraszam. Już wygląda apetycznie. Już wygląda apetycznie. Zobaczymy efekt finalny. <laughs> Moje pyzy z grochówką. Cepeliny, co ja z tymi pyzami? Cepeliny. Cepeliny już są skończone. No i tak jak mówiłam, one troszeczkę przyciemniały, są teraz takiej barwy szarawej. No i teraz pokażę, jak one wyglądają w środku po przekrojeniu. One są już przestudzone, także i konsystencja jest już Inna, ale wyglądają tak. Jak są świeżutkie, to one są bardzo delikatne, takie mm, rozpływają się w ustach. Teraz one są przygotowane już do zamrożenia, także zachęcam Was do zrobienia tego, tej, <laughs> tej potrawy, tych, tych cepelinów. Jest to przepis banalnie prosty, troszeczkę pracy wymaga, no ale wiadomo, przy wszystkim trzeba, żeby coś dobrego zjeść, to trzeba się narobić. No i tutaj już na talerzu czeka grochówka, <laughs> którą Krzyś gotował. Będzie u niego na kanale, także też w opisie wejdźcie sobie, jest, będzie podany link do Krzysia kanału, żebyście mogli tą grochówkę sobie zrobić, zobaczyć jak on robi. Jest całkiem inaczej robiona jak moja, ale też jest naprawdę dobra, także zachęcam, polecam. No a na dzień dzisiejszy będę się z Wami już pomalutku, kochani, żegnać. Kolejny kulinarny odcinek to będzie w końcu obiecany i wyczekiwany <laughs> przez Was majonez, także e, następny kulinarny odcinek będzie właśnie z majonezu, a ja, kochani, życzę Wam dużo uśmiechu, radości, zadowolenia, żeby nigdy nie brakło Wam tego podstawowego jedzenia, które jest u mnie tutaj na stole, czyli kartofla, chleba, żeby w każdym domu to zawsze na stole gościło, żeby na Waszych twarzach gościł uśmiech, w sercach radość, miłość do drugiego człowieka, żebyście mimo, powiedzmy, mrozu, złej pogody, aczkolwiek ja mówię, że nigdy nie ma złej pogody, pogoda jest zawsze dobra, to tu, tu jest wszystko się buduje, tu się wszystko zaczyna i tu. Także pogoda jest zawsze odpowiednia, żebyście umieli wyjść, cieszyć się, uśmiechać się przede wszystkim, bo ktoś może iść smutny, zmęczony życiem, upadający, a my tym uśmiechem możemy tutaj dać jemu wiarę i otuchę. I pozdrawiam bardzo wszystkie osoby bez wyjątku, ale z takim szczególnym naciskiem te, które potrzebują tego uśmiechu i takiej dobrej energii. Trzymajcie się, kochani, świat jest piękny, należy do Was. W każdym wieku, naprawdę w każdym wieku wszyscy jesteśmy jednakowi i możemy być młodzi, po prostu młodzi duchem. Tego Wam z całego serca, kochani, życzę. Do następnego!